Premiera twojego teledysku, który zadedykowałeś swoim zmarłym teściom. Jak się pracowało przy tym, bo domyślam się, że to jest bardzo trudne doświadczenie.
Jest trudne doświadczenie. Mówiąc szczerze, cały czas byliśmy na tym planie razem. Dokładniej ja, mąż, nasz przyjaciel, który nagrywał ten teledysk do utworu. Chyba więcej trudności miałam w samym tworzeniu tego kawałka. Pomagała mi Magda Wójcik, która też odpowiada za wiele utworów w Sanah, bo bardzo zależało mi na osobie do współpracy, która pomoże ten trudny temat przedstawić w jak najładniejszy sposób. I myślę, że no, nieskromnie powiem, ale myślę, że to się udało, bo utwór mówi o stracie bliskiej osoby, nie konkretnie, może tak mówiąc o mnie i rodzicach, drugich rodzicach, czyli dokładniej teściach, ale chciałam, żeby każdy z tym tekstem mógł się utożsamić, bo myślę, że każdy z nas się mierzy właśnie ze stratą. Jest ona nieunikniona w naszym życiu. Natomiast wracając do teledysku, jestem właśnie dzisiaj, dostałam już pierwszy montaż i jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Bardzo zależało mi też, żeby to było wszystko w zgodzie z uczuciami mojego męża, żeby było tak, jak on chce, żeby to było pokazane. I to myślę, że się udało, bo oboje mieliśmy świeczki w oczach, jak oglądaliśmy ten teledysk, także myślę, że będzie pięknie.
Ta piosenka i teledysk to jest taki hołd dla teściów.
Taki, można powiedzieć, mój sposób, który dzięki temu, że jakby dzisiaj tworzę swoją muzykę, mogę ich w taki sposób upamiętnić, tak? Utwór zostanie wydany właśnie w drugą rocznicę ich śmierci. Zginęli w tragicznym wypadku, totalnie niewinni, bo oni totalnie nie zawinili. I byli wspaniałymi ludźmi, dlatego to, co mogłam zrobić jakby w swojej materii, to właśnie staram się zrobić najlepiej.
Witajcie kochani, z tej strony Gosia Andrzejewicz. Zachęcam Was do subskrypcji kanału Przeambitni na YouTube.